Siemanko, witam Was w nowym roku, w tym dwa tysiące dwudziestym już. Mam nadzieję, że będzie dużo lepiej jak w tym poprzednim. Tak samo i u nas w grupie Ali Paczki, jak i u Was. Tego Wam życzę i przede wszystkim bardzo dużo zdrowia. I teraz co? Między świętami takie drobne ogłoszenia parafialne. Między świętami przyszło do mnie kilka paczuszek. Nagrywałem unboxing, ale z przyczyn technicznych nie zobaczycie unboxingu, tylko zobaczycie test tych produktów, jak one wyglądają, czym się charakteryzują, moją skromną opinię końcową. Niestety przepraszam Was za to, ale no nie pomogę. I to by było na tyle z ogłoszeń. Ach tak, jeszcze jedna, bym zapomniał. Mamy dzisiaj do odpakowania dwie paczuszki. A w końcowej części filmiku zobaczycie dwie niespodzianki, a te dwie niespodzianki to będzie test i opinia dotycząca poprzednich paczuszek, które niestety nie udało mi się nagrać, nagrać z przyczyn technicznych. Więc teraz przejdźmy sobie do pierwszej paczuszki. Ma to być sygnet na palec. Yy, trochę obawiam się, bo zamawiając go nie, nie wiedziałem tak naprawdę, jaki mam zamówić rozmiar. Więc wziąłem tak na oko. Zobaczymy, jak mi to wyszło. Koszt tego ringa było około trzy euro. trzy euro łącznie z kosztami przesyłki. A prezentuje się on uuu, naprawdę zacnie. Zaraz go zobaczycie, tylko wyciągnę go z opakowania. I prezentuje się on tak. Na pewno jeszcze Wam jakieś dodatkowe sceny z tym ringiem pokażę. Aczkolwiek jak weźmie się go pod światło, fajnie się świeci. Niebieski diamencik też. Więc teraz załóżmy go sobie. Na ten palec pasuje. Na ten też.
Aczkolwiek chyba go zostawię sobie na tym palcu. Zobaczę jeszcze. Będę to musiał przemyśleć. Jeżeli chodzi o efekt, efekt końcowy, jak on się prezentuje po założeniu na dłoń, wychodzi tak. I teraz co do jakości, wydaje się on być stabilny. Widać, że to nie jest plastik, ale też i widać, że złoto to to na pewno nie jest. Diament to to też nie jest, to będzie jakieś zabarwione szkło. Ale no nie można dużo oczekiwać za produkt za trzy euro, cztery. Nie oszukujmy się. Jeszcze tym bardziej, jeżeli jest to produkt z Chin. Osobiście mnie podoba się, chociaż na zdjęciach poglądowych z aukcji wyglądał troszeczkę lepiej, ale mniejsza z tym. Przejdźmy sobie teraz do unboxingu drugiej paczki. Oglądałem ją na kilku portalach i za każdym razem podobał mi się. Jest to męski portfel. Koszt tego portfela było niecałe pięć euro. Jak zawsze w opisie filmiku będziecie mieli podane linki do produktów. A teraz go sobie ładnie odpakujmy. I co my tu mamy w tym oto woreczku? Też, też tutaj trzeba otworzyć. I teraz tak, na samym początku mamy taki oto kawałek papieru, który osobiście, no nie okłamujmy się, jest nam do niczego niepotrzebny. I tak oto prezentuje się portfel. Jak widzimy, mam tutaj z boku zameczek na jakieś drobniaki, na bilony tak zwane.
Dodatkowo do tego tutaj mamy przegrodę na oczywiście grube miliony. No i standardowo kilka miejsc, o, tak jak tu jest na przykład pokazane, pokazane na jakąś kartę, na dowody yy, i tego typu inne sprawy oczywiście. Po chińsku chińskie znaczki muszą być, no bo to jakby inaczej. Dodatkowo tutaj jeszcze mamy dwie dodatkowe przegrody na jakieś, nie wiem, notatki można sobie tutaj włożyć, coś w tym stylu. Ogólnie portfel w dotyku nie robi dużego wrażenia. Sądząc po tym, co czuję, jak go dotykam, to raczej długo nie będę z niego korzystał. Ale jak na portfel za pięć euro, mam nadzieję, że chociaż dwa trzy miesiące mi posłuży. Zobaczymy. A, skóra to to też nie jest. Ale troszeczkę miejsca w nim mamy. Także przejdźmy do mowy końcowej, jeżeli chodzi o portfel i o sygnet. Obydwa produkty, jeżeli chodzi o swoją cenę w stosunku do jakości, to ten oto sygnet czuć w dotyku, że on jest z dobrej jakości wykonany. Co prawda nie jest to złoto, ale nie jest też aluminium, bo nie jest to takie leciutkie. A jeżeli chodzi o ten portfel, no szału nie robi. Będę z wami szczery. Osobiście, przynajmniej na chwilę obecną, drugiego tego egzemplarzu już nie kupię. I teraz co? Obiecałem wam jeszcze prezentację dwóch dodatkowych produktów, które odpakowa- odpakowałem wcześniej, a filmik niestety się nie ukazał. Może zrobimy chwileczkę cięcia, ja tutaj posprzątam i widzimy się za chwilę.
Witam ponownie. Jak widzicie, stół do unboxingu mamy już czyściutki. Został tylko ring, czyli sygnet oraz portfel. I przejdźmy sobie do testu trzeciego już produktu. Jest to etui do telefonu marki Huawei Mate dwadzieścia. Wybrałem sobie akurat taki. Bardzo mi się podoba. Ma on tutaj dodatkowe wzmocnienia. E, taka ciekawostka, jest on wykonany bodajże z dwóch różnych elementów. Zaraz zdejmiemy sobie obudowę. Jak widzicie, tą czarną część można odczepić, ale nie będziemy tego robić. Teraz znowu to trzeba poskładać, dobrze. Yy, jest ono solidne, jest nawet wyższe. Ta część, ta krawędź jest wyższa od krawędzi telefonu, co daje dodatkowe ym, wzmocnienie przy upadku z tej, z tej strony, z tej, bez różnicy. Dodatkowo mamy taki oto ring. Pierwsze zastosowanie: podpórka do telefonu. Na pewno każdemu z nas w tej pozycji dużo lepiej będzie się oglądało jakiś film, ym, słuchania muzyki, jakieś teledyski, te sprawy, czy do prowadzenia wideorozmów. Drugie zastosowanie, możemy sobie założyć go na palec, nie spadnie i dodatkowo jak ktoś podbiegnie, będzie chciał wyrwać nam telefon, no to prędzej, zanim ukradnie telefon, to chyba prędzej palec złamie nam. Dodatkowo, jeżeli y, posiadacie samochód, jeżeli w samochodzie macie uchwyt magnetyczny do telefonu, mamy tutaj w nim metalową blaszkę. Teraz jak to działa? No, z pewnością wszyscy wiecie, jak to działa. Ja nie mam tego uchwytu, także typowo na uchwycie Wam tego niestety nie pokażę. Ale mam tutaj magnes w kształcie egipskiego skarabeusza.
Jest to dość mały magnes, także no to jest taki typowo na lodówkę, on nie ma dużej mocy. Ale jak widzicie, trzymać się trzymie. Ja już testuję osobiście te etui ponad tydzień czasu i jestem z niego bardzo, bardzo zadowolony. Jest to dotychczas moje najlepsze etui, jakie kiedykolwiek miałem do smartfonu. I koszty tego nie przekroczyły nawet pięciu euro. Także jest to jak najbardziej na plus. O, tutaj macie skarabeusza też na szczęście. I dodatkowo przetestujemy sobie jeszcze jedną rzecz. A mianowicie przyszła do mnie poszewka. Poduszki niestety nie było w zestawie, była sama poszewka. Czasami muszę się nieźle namyśleć, nagłowić, naodwracać tą poduszkę, gdzie jest ten zamek. Dopóki nie zobaczę tego, tego malutkiego dzyndzelka. I to jest ciężkie czasami. I teraz tak, pewnie chcielibyście wiedzieć, co jest z drugiej strony, bo już pewnie widzicie czerwone kanty. Tak. Pokażę wam to na samym końcu. Przejdźmy do opinii. Zamek jest dobry, działa. Poduszka w samym wykonaniu jest dobrze zrobiona. Nie widać, wszystkie szewki są ładnie, jest wszystko poszywane. Zamek jest skryty, też go w zasadzie nie widać. To może być drobna wada. Dla mnie akurat czasami jest to wada. Ale samo wykonanie poduszki jest w miarę ok. Tylko kolory, to co jest pod poszewką, jeżeli mamy tam włożoną jakąś poduszkę z jakimiś wzorkami, tak jak ja w tym przypadku, no to może się okazać, że mamy drobny problem, bo wszystko prześwituje. Jest to cienki materiał dość. Ale jak na gadżet też za niecałe pięć euro spełnia swoje obowiązki, jest dobry. I teraz tak. Jeżeli spodobał Ci się ten filmik, to zostaw łapeczkę w górę.
Napisz w komentarzu, który z obecnych tu przedmiotów Ci się podobał najbardziej. I dodatkowo jeszcze jakbym mógł, jakbym mógł Ciebie prosić, zostaw to, co masz napisane na poduszce. Oczywiście, jeżeli już przyciśniesz ten magiczny, czerwony przycisk, to zostaw też i dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Na razie, cześć!